Józef Mehoffer, wybitny malarz, witrażysta, twórca polichromii, grafiki artystycznej i użytkowej, pedagog i organizator życia artystycznego. Jeden z największych artystów dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Urodził się w Ropczycach dziewiętnastego marca tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Przyszedł na świat w nieistniejącym już niewielkim dworku nieopodal sanktuarium Najświętszej Marii Panny Królowej Rodzin. Chrzcielnica, w której ochrzczono Mehoffera, znajduje się do dnia dzisiejszego w kościele farnym. Rodzina Mehofferów piętnaście lat mieszkała w Ropczycach. Ojciec Wilhelm Mehoffer, matka Aldona z Polikowskich oraz bracia Józefa, Eugeniusz, Alfred i Wiktor. Mehoffer został profesorem w Akademii Sztuk Pięknych, trzykrotnie sprawował godność rektora tej uczelni. Zrobił również doktorat na Wydziale Prawa. Pozostawił imponujący dorobek, między innymi pięćset obrazów sztalugowych, setki rysunków i grafik, witraże i polichromie na najwyższym światowym poziomie. Artysta ożenił się z Jadwigą Janakowską. Ze wspomnień prawnuczki Mehoffera, Anny Lewandowskiej, można wnioskować, że był szczęśliwym człowiekiem, niezwykle pracowitym i zdyscyplinowanym.
Był to szalenie skromny człowiek. Szalenie skromny, cichy, pracowity, a z drugiej strony no, o, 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 o wielkim poczuciu piękna i, no, i o wielkim talencie. I o niesamowitej pracowitości, bo co tu dużo mówić, zostawił po sobie masę, masę różnych dzieł i właściwie we wszystkich, prawda, i jeżeli chodzi o malarstwo, i o grafikę, i o witraże, i o całą masę, całą masę różnych rzeczy. I właściwie ja tak sobie czasem myślę, <laughs> że biorąc pod uwagę, że miał bardzo, życie rodzinne było dla niego bardzo ważne.
Józef Mehoffer był szczególnie wrażliwy, a żona artysty była jego upragnioną towarzyszką życia.
Był skromny, no coś choćby przejawiało się w, w skromności, w zachowaniu, w, w takiej Nie był natarczywy, był bardzo delikatny w sposobie ubierania, bardzo się skromnie ubierał. Był w ogóle skromną osobą. Natomiast moja prababcia była no, szalenie energiczna i była typem kobiety, jeżeli można by to przełożyć na dzisiejsze czasy, określenie, bardziej powiedzmy przebojowym typem. No, było, prowadziła dom na Krupniczej, był dom w Jankówce. To wszystko ogarniała, jak to po, po dzisiejszemu <laughs> można powiedzieć, w sposób bardzo na, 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 na wysokim poziomie i, i sprawiało jej to przyjemność. Zresztą to ciekawostka jest, która może panią zainteresować, że nasza prabab, prababka również malowała. I zresztą w jej, w jej sypialni tutaj na Krupniczej są dwa obrazy, które są jej autorstwa. Rzecz jasna robiła to tak w cichym tle mojego pradziadka, natomiast no jednak miała, miała ten artystyczny dryg.
Ewa de Richecourt, prawnuczka Mehoffera na co dzień mieszkająca we Francji, również mówi o niezwykłej pracowitości artysty.
Był człowiekiem fantastycznym z opowiadań mojego ojca. Przede wszystkim dobrym, rodzinnym, z ogromną klasą, przede wszystkim pracowitym, bardzo pracowitym. Całe swoje życie pracował bez, bez przerwy. Przykładem ogromnym tej pracowitości i, i, i rezultatu są, są kartony i witraże fryburskie w Szwajcarii, gdzie pracował nad tym dziełem przez czterdzieści lat, więc był taki regularny, pracowity i jak zaczął coś, to kończył. Znaczy nie, bez przerwy nie pracował przez te czterdzieści lat, tylko z przerwami. Robił kartony w Polsce, zawoził je do Szwajcarii, do, do Fryburgu i tam one na miejscu były robione przez, przez szklarzy i, i oprawiane w ołów i tak dalej, ale z bliska szalenie pilnował tych prac, żeby kolory były takie, jak chciał, bo szalenie był, był uczulony na, na kolory. Kolory musiały być głębokie, soczyste i wszystko musiało grać między sobą.
Oprócz o wspomnianym cyklu trzynastu witraży do katedry pod wezwaniem świętego Mikołaja we Fryburgu, Ewa de Richecourt mówi o innym dziele artysty, o dziwnym ogrodzie.
Dziwny Ogród no, jest jednym z naj, największych dzieł z, W, w branży obrazów naturalnie. Przede wszystkim jako wymiar, bo jest dwa na dwa metry i w, w detalu, ogromnie jest dokładny w detalu. Jeżeli się patrzy na przykład na trawę i wszystkie listki i kwiatki, które tam są z, z cieniami, z koniczynki, jabłka, które spadają z drzew i później suknia mojej prababki, szafirowa, z, z cieniami cudownymi. No i te girlandy kwiatów, które są y, umieszczone między, czy jest, no i przede wszystkim ważka, ważka złota.
Dla Anny Lewandowskiej dzieło bliskie sercu to portret florencki.
Jest to, jak to zwykle w osiemdziesięciu pięciu procentach przypadków, jest na nim ukochana żona artysty, czyli moja prababka. Natomiast jest to portret szczególnie mi bliski, nie wiem dlaczego, jakoś lubię go. Jest, jest to w pięknych zieleniach, które <laughs> jak widać lubię, w, tylko w butelkowej zieleni, w pięknej sukni. Każdy detal wspaniale namalowany. Jest to moja babcia, która jest, robio-, powstał ten portret w okresie, kiedy byli w podróży poślubnej. I zresztą naokoło zło, złotą tą są, naokoło niej są elementy roślinki, która już w tej chwili nie pamiętam jak się nazywa, która jest symbolem płodności. Ona była wtedy w ciąży w, z moim, z moim dziadkiem Zbigniewem.
Józef Mehoffer uwielbiał malować swoją żonę. Wśród najbardziej znanych obrazów jest portret żony na letnim mieszkaniu. Mehofferowi zdarzyło się, że nie ukończył swojego obrazu. Dlaczego?
Jest taki obraz tutaj na Krupniczej Pożegnania. I ten obraz jest, jak głosi przekaz rodzinny, jest, powstał po jakimś, jakimś dyzakordzie między moim pradziadkiem a moją prababką. I on się o, chyba obawiał, że ona go porzuci, co w ogóle w tamtych czasach nie, nie było niemożliwe, w sensie towarzyskim, w sensie w ogóle zwyczajowym. I zaczął właśnie malować ten obraz Pożegnania, który jest właściwie namalowany do połowy, bo już się pogodzili, <laughs> nastąpiła wspaniała, wspaniała, wspaniały happy end.
I nie skończył go.
Z prawnuczkami Anną Lewandowską i Ewą de Richecourt rozmawialiśmy w krakowskim ogrodzie przy ulicy Krupniczej. Znajduje się tutaj dom Józefa Mehoffera, w którym obie panie spędziły dzieciństwo.
Urodziłam się w tym domu i całe dzieciństwo spędziłam tu i zabawy w ogrodzie, gdzie ogród był, nie był tak ładny jak w tej chwili, trochę bardziej był zaniedbany. Wiem, że, że raz na rok się robiło ogromne porządki, ale, ale zabawy były z przyjaciółmi tutaj od literatów obok, którzy przełazili przez dziury w płocie i przychodzili dzieci literatów z, z epoki, czyli lat pięćdziesiątych.
Z początkiem lat sześćdziesiątych syn artysty Zbigniew, wobec zbliżającej się stuletniej rocznicy urodzin Józefa Mehoffera, wystąpił z inicjatywą urządzenia tu muzeum. Budynek zgodnie z wolą rodziny artysty został przekazany Muzeum Narodowemu w Krakowie. Dzięki autentycznemu wyposażeniu oraz licznym dziełom Mehoffera wiernie przywołano wygląd i klimat domu z jego czasów. Józef Mehoffer żył długo, pracowicie i pożytecznie. Z przekonaniem można powiedzieć, że nie tylko nie roztrwonił talentu, ale go wielce pomnożył. I to na skalę rzadko spotykaną. Wszechstronność artystycznych zainteresowań budzi po dziś dzień podziw, a poziom, do jakiego doszedł we wszystkich dziedzinach sztuki, jakie uprawiał, skłania do najwyższego szacunku. Artysta zmarł piątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w szpitalu w Wadowicach. Spoczywa na cmentarzu Rakowickim w Krakowie, w grobowcu przodków ze strony matki, u boku rodziców. Tu także spoczywa jego syn Zbigniew i wnuk Ryszard. Ropczyce pamiętają o swoim sławnym rodaku. Jest tu ulica i osiedle jego imienia. Imię Mehoffera nosi też Ropczyckie Centrum Kultury, a w rynku stoi pomnik artysty. W miejscowym liceum ogólnokształcącym istnieje sala jego pamięci. Mimo upływu lat wciąż żywa jest tu pamięć o twórcy, który rozsławił Ropczyce jak nikt inny w historii miasta.